Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś nagrywam z...
Mną, Wiksią!
Na moim kanale wybiło czterdzieści subów, subskrypcji, no tak. Więc ja się zaloguję na moje konto, żeby nie przeciągać. Więc zaraz wracam. Dobra, jak widzicie, zalogowałam już się. Kręcę sobie kołami. Jej. O sto. Mamy lagi nieco. No takie duże lagi.
No weź kliknij na tę Monster Planet, to będziesz miała tego live'a, nie?
No, Jezus. Mi się nie przeszkadza, dobra. O tak.
Ja sobie live'a właśnie zrobiłam.
Okej. Więc tak, ja nagrywam przez Bandicama.
Tak samo jak ja.
Tak. Polecam jej kanał. Zapraszam na jej kanał. W ogóle. Nie, ja przyjmuję od czternastego na do końca. X D już. Otwieramy prezencik. Jej, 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 jej.
Zapraszać mnie, jestem zegarek kropka p l, przyjmuję.
Od którego levela?
Zależy jaki mam dzień.
No.
Jak jestem zła, to od dwudziestego, jak nie, to od dziesiątego.
No. Dobra, diamenciki zebrałam już.
Taka jest reguła.
I teraz fame sobie zbiorę z mojej gazetki. jedenaście autografów. Jeden lowet. Trzy lowet. Nie wiem, muszę zobaczyć, czy to coś to, coś tam. No, jeszcze nie ma, bo kto chce listę, yy, musi mi dać jedno pozdro, ja zrobię sobie konto z hakiem i dam listę. Okej. Już niedługo dziewiętnasty level, więc co tutaj trzeba zrobić? Po pierwsze, napiszę, że nagrywam. Co teraz tam robisz?
Ja się przebieram
Hi it.
i włosy dobieram.
Zrobię. Oczywiście mm, już nie ma tej ikony, która mi tak przeszkadzała, usunęłam ją. Dobra. Mam unikaty. Jejku. Są włosy chyba unikatowe.
Przerwij na chwilę, przerwij!
Dobra, przerwę. Dobra, już się ubrałam. Na czarno. Na niebiesko, tam zrobię status tam. Mam pierwsze hej it, pozdrawiam. House, haslo, super, he, pozdrawiam cię. Kto mi tak napisał? Hej it.
A no, pozdrawiam zegarek kropka p l, to ty przecież.
No to ja.
No wiem.
It's me.
Dzięki za grafę, ja ci też dam grafa.
Jej.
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 Jej. Jej. Jej, jej. Ktoś mnie znowu zaprosił. Dobra, przyjmę cię. Nie wiem jaki. Hej, jako moje za coś, z, coś.
O, zakon- Boże, ja w ogóle zapomniałam, że ja miałam ten film na wrzucić. Ja teraz patrzę, koń- za... Skończyło się.
Aha.
No już jest. Są trzy filmy.
Kto ten... Nie wiem, nie wiem, czy będę nagrywała. No nie wiem, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Skąd mam unikatowe włosy? Powiedz, że ja, jak te włosy ja noszę teraz, to są unikaty takie. Chyba. Boże, Miss Escape'a. Co tam robisz teraz?
Ja wstawiam sobie nowe zdjęcie. Coś mi się nie, nie udaje. Coś mi się zbugowało.
Aha.
Nie mogę ustawić.
Patrzyłam sobie zdjęcia. Jejku. Hmm. No spoko.
Ech.
Co tu mogę sobie porobić? No. No, no, no.
Coś na pewno.
I, i, nie, czekaj. Nagrywam. Napiszę to kapsułkiem. Nagrywam. Kto powie hi it?
Dostanie pozdro.
Pozdr- <gasps> Pozdrowię na Odycy.
Od...
Dostaję grafy, jejku, dziękuję. To ja napiszę, zbieram grafy.
Nie ode mnie na pewno.
X D.
O, dobra, tak na pewno jest.
Dobra.
No nie no.
Nie zapomniałam jeszcze. It Anda M S P. Kto to? Czekaj, pusia, pusia, pusia. No nie wiem, no nie pisz do mnie, no. Jak chcecie coś do mnie pisać, to piszcie hey it. Matko Boska, kiedy ja dobiję ten level? Ej, wykonałaś wszystkie zadania?
Nie.
Ja tak.
No bo to to, pomiń jeden brylant, a ja co biedna, ja brylantów nie ma, bo mnie okradziono, kurde.
No, ją okradziono. Ja dostaję grafy, nie no. O, pozdrawiam Lena jeden, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie wiem, czy dobrze pozdrawiam, ale pozdrawiam cię. Kanał macie w statusie.
Weź powiedz nazwę mojego kanału i jak się na niego wchodzi.
No, no. Jeszcze dziś będzie poradnik taki, jak zrobić konto na Movie Star Planet.
Mylna.
Pokażę wam to. No, no nie wiem, no. Za, za pięć lat przepraszam, nikt nie chce dawać. No, no nie wiem, no. Nie wiem. Dzięki. Mm, subna. Dzięki. Jaki kanał? Oczywiście subna. Okej. Subna. Okej, dobra. Piszę Anda M S P. Będę miała czterdzieści jeden subów.
Napisz też u mnie, u mnie napisz.
I daj suba mojej call, please. Jej. Ja, ja jej. Jej kanał nazywa się Anda. Boże. Star Mi M S P. Okej, już nagrywam siedem minut, jak ten czas szybko leci. Dobra. Na moim kanale wbiło czterdzieści subów, jak mówiłam. Właśnie wam pokażę. Tadam. Czekajcie, bo ja tutaj rozszerzam. Ech. YouTube'a. Ale nie Allegro. Dobra. Nie. Moja mama już jedzie. Teraz będę musiała kończyć ten odcinek. Widzicie? Tutaj wam wyraźnie pokażę. Tutaj macie. Mam czterdzieści subów. Jest fajnie. Dobra. X D już. Mm, coś do mnie piszecie. X D, moja mama już jedzie. Więc zaraz będę musiała kończyć. Pozdrawiam Idzia. Jak mama tu wejdzie, to zaraz i tak będę musiała kończyć. Bo już nagrywam dziesięć minut. Prawie dziesięć minut. Więc zaraz będziemy musieli kończyć. Więc popatrzcie jeszcze sobie na mój profil. Tada, tak wygląda. I pa. Pa, pa, pożegnaj się.
Pa!